Cześć, witajcie ludzie, z tej strony Raflixo, to jest kolejny odcinek z House Flippera dwójeczki. Chciałem odblokować już to tamte miejsce, miejscówki, te domki tu, ale dalej ich nie mogę. A my i lecimy znowu na... Chociaż nie, może ten dom zrobię i może jutro się odblokuje, nie wiem. Czy tu mogę kupować domy? Tak, ja tu mogę kupować domy. osiemdziesiąt osiem na co? No stać, chociaż... Może. Nie wiem, czekajcie. I wyszedłem. Dobra, idziemy do Crayfish. O, nawet dwa są. Dobra, robimy to. Zrób to sam, poszło bardzo źle. Cześć przyjacielu Toma. Moja córka jest samozwańczą królową projektów Zrób to sam. Muszę przyznać, tworzono... Tworzone przez nią dekoracje są naprawdę urocze, jednak powinna się trzymać z dala od wszelkiego rodzaju generalnych remontów wnętrz. Nasza biedna łazienka jest jej ostatnią nieszczęsną ofiarą. Może, po, może posprzątać bałagan, który tam zostawiła. Renowacja z prawdziwego zdarzenia też by tu nie zaszkodziła. Och, i jest jeszcze sprawa kuchni. Prawie nie mam w niej miejsca na blatach i nawet jeśli kiedyś podobała mi się jej, jej czysta, biała estetyka, teraz wydaje mi się nieco mdła. Może to moment, by wprowadzić tam jakiś kolor. Nie mogę się doczekać naszej współpracy, Isabel Luna. Okej. Okej. Nie uderzyłem mikrofon, ale okej. Ja teraz tylko wystarczy, że poczekam, aż mi się wszystko załaduje i zobaczymy, jak to tam wszystko wygląda. I możliwe, że to już, już jutro pojawi się seria z Far Cry'a. I też tak sobie z jednym moim kolegą myślę, czy by nie zacząć z serii z Minecrafta z małą, małą ilością strach, strasznych mobów, modów, o, no modów. Czy wiecie, na przykład tak jak to w Minecrafcie są te mody, yy, Anomalia, co tam było, Mimicer, mm, The Man from the Fog. Tak też widziałem, że takie se serie minecraftowe straszne to są nawet popularne dosyć. Ale to nie tylko dlatego chcę zacząć, chcę tylko tak dla beki z kolegą. Bekę sobie tam ciśniemy w tej grze, robimy. Za każdym razem, gdy w to gramy. Chociaż i tak umierać, umierać będziemy, bo będzie ustawiony survival, a nie hardcore od razu, jakby co mówię. Yy, no, umierać będziemy, ale przeżyć też się będzie dało. Już będzie trudniej.
Ale ja mam dużo tu do sprzedania w tym momencie, o Jezu. Teraz tylko pytanie, jak to? Mamy już, tak mogę od razu powiedzieć, my z kolegą mamy już jeden świat, o którym już sobie trochę pograliśmy, a i tak pytanie do was, jeżeli osoby, które to oglądają ten odcinek, czy mamy zaczynać z moim kolegą od nowa, czy robimy to w ten sposób, że na tym świecie, który mamy, nagrywam. Ten świat i tak nie jest jakoś za bardzo, za dużo rzeczy tam nie jest zrobione. Jedyne co to znaleziona wioska, zbroja żelazna i broń. Tak, bronię w tej też będziemy mieli. Ale to oczywiście jeżeli powiecie, no to wtedy wszystko będzie wiadome. Yy, tak. A nawet jeżeli nie powiecie, to z... zrobimy tak, jak z kolegą sobie ustalimy. Ja wiem, co to może być, tak? Biedne ściany i okno. Hmm. Wczoraj pierwszy raz zrobiłem na odcinku te, yy, no nie intro, ale outro to takie, może nie jest zbyt fascynujące, ale jest spoko, moim zdaniem oczywiście. Robiłem je tam kilka minut. No za długo to tam i tak nie trzeba nic robić. Teraz tylko właśnie myślę nad intrem, czy jakieś robić, czy nie. Outro to tam outro, bo to zazwyczaj są te, to po co ma tam być moje gadanie i te ostatnie filmy. Tam od razu mogę dać outro, dziesięciosekundowe oczywiście. Tak jak wczoraj było. Hmm. Nagrywanie. Pam, pam, pam. A tak w ogóle to też można zapytać, jak wam dzień mija. Jeżeli, no, zgaduję, że nikt na to nie odpisze, ale się pytam i tak. Wiecie, trzeba się pytać, trzeba być miłym. Nawet jak się kogoś nie zna. To ja się może, ja się zamknę może lepiej. Dobra, myjmy okno, bardzo ładnie. Dobra. To jest to skupienie na myciu. A wcześniej nie mogłem tego umyć. O, a wy dziada, to co? Piksel. Jak nic, to był piksel jeden. O, coś sprzedajemy. Nie chciałem kibla sprzedać, a już dobra. Mydło, kaczuszkę nie.
Dobra. Zobaczmy teraz ścianę, wszystkie ściany. Mhm, no dobra. O, jeszcze ładny kolor. Chociaż szczerze będę musiał to dokupić jeszcze. Nie. Dobra. Teraz tak dół. Zaraz pójdziemy teraz dół, a zaraz pójdziemy jeszcze tam do góry. Dobra. Teraz te górne. No dobra, dobra, teraz nie dobierałem, chciałem w sumie. Tu, tu, tu i tu. I dziękuję. Dwójka. Sprzedaj. Teraz co? Jak to przed chwilą sprzedałem, to teraz kupujemy. To tak. Ty lecisz tu. Chociaż nie, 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 czekajcie, ja coś źle, ja już to bardzo źle zrobiłem. To jest bardzo zły pomysł dawać to nad y, tą toaletą. Dobra, to ty lecisz tutaj. Lustro trzeba, jak się umywalkę dopiero zamontuje, wtedy możemy lustro dawać też. Dobra, kij. Ale to lampka będzie lekko przesunięta jednak.
Nie, to się przesuńmy. Tu przesuńmy. Ale przepraszam za to takie te, ale... Przekładanie z tego miejsca na te, ale... Widzicie, co ja robię. Co ja odwalam, jakie, jaką manianę. Dobra, i dopiero teraz... O! No i tylko to, dlatego to ruszałem. Batman. Okej. Jeszcze coś na papier. I na ścianę walniemy rybki. Łazienkę załatwio. Ej, było coś o kuchni, mowa o kuchni, a nie o pokoju. Hmm. Gdzie tu są jeszcze jakieś plamy? Przepraszam, ja ci, ci gro bardzo. Aha. Tutaj nic. Przepraszam, będę chodził teraz tak. Fajny puszek, żaba taka. Fajna. Kuchnia jest tu. Gdzie mój odkurzacz? Przepraszam za tą ciszę. To była cisza myślenia, co mam teraz zrobić. Ja zacząłem w ten odkurzacz klikać, który tam leży, bo myślałem, że go też trzeba wziąć jakoś. A, kuchnia. Faktycznie, zapomniałem. Ja jeszcze chciałem powiedzieć, że babka myśli, że ja te rzeczy wszystkie wezmę i... Yy, ten. Powiedzcie, że ta babka myśli, że ja te wszystkie tutaj rzeczy wezmę i pokładam. Takiego wała niech się sama układa. Nie, to jest kwiatek, przepraszam. Dobra, czwóreczkę i myjemy tak podłogę. Ściany. Dobra, ściany są akurat brudne w siulu. No tu i tu.
Okej. Co to było? Tego nie wiem. I się tego nie dowiem. Dobra. Kładziemy płyteczki na podłodze. A myślałem, że to zdobyłem osiągnięcie do tego już jakieś. Albo coś. A tu nie, tu jest tylko, że mam na jedną gwiazdkę do, dopiero. Nie. To możemy sprzedać. La na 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 na. A tu obok lodówki damy na przykład właśnie powiedzmy piekarniczek. Piekarnik. W sumie jak zwał, tak zwał. W sumie to jest taki piekarnik, ale bez tych gazowych na górze. Był. Dobra, tu szafeczkę możemy tutaj dać, szafeczkę, półeczkę. No i tu też możemy dodać. To tu cztery krzy. Co jest, kurde? No. Takiego logo, czekajcie, bo mindfucka dostałem w tym momencie. Takiego dosyć sporego mindfucka.
Dobra, nie wiem. Układajmy to po prostu te półeczki tutaj wszędzie. Wszędzie i nigdzie, jak to mówią. I jajecznica. I dziękuję. I też dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym. No i cześć. Pa, do zobaczenia.
Underwater world.